Mój najnowszy nabytek. Już przepracował około ośmiu godzin. No, parę zbiorniczków paliwa poszło. Tutaj się wlewa paliwo z olejem, a tutaj się wlewa olej do smarowania prowadnicy. Jest to y, pilarka firmy N A C G S T czterdzieści pięć myślnik czterdzieści myślnik zero dwa A C. No różnie piszą, ja tam czytałem, o tym, że przy tym symbolu piszą dwa i dwa, dwa i pół konia. No myślę, że w tych granicach dwa i dwa to pewnie ma konia. Teraz druga ciekawostka. Tutaj jest łańcuch. Łańcuch o podziałce trzysta dwadzieścia pięć. Szerokość tej prowadnicy, co tutaj chodzi łańcuch, to jest jeden pięć, ale tu pewnie jest jeden sześć, jeden siedem, żeby było szersze. Mm, ogniw jest sześćdziesiąt sześć. Długość prowadnicy, tutaj cała od tego miejsca do te, dokąd do maksymalnie czterdzieści centymetrów. No tutaj do przybierania e, podczas cięcia jest takie specjalne e, ząbki. Tu jest ciekawa sprawa, trzeba zwrócić uwagę, jak się pierwsze uruchamia. Pierwsze uruchomienia należy wykonywać na mieszance jeden do dwudziestu pięciu, czyli na dwadzieścia pięć litrów paliwa wlewamy litr oleju. No i tak też to zrobiłem i pewnie tutaj piszę, że na dziesięć godzin, ale jak zrobi się na piętnaście, to będzie troszeczkę mocniej kopcić, ale to aż nic takiego się nie stanie. No a później piszą jeden do czterdziestu, można robić jeden do trzydziestu, ja to tak mam zrobione, że pewnie do wszystkich maszyn mam jeden do trzydziestu, a teraz tylko oddzielnie robię do, do tej pilarki jeden do dwudziestu pięciu. Tutaj <clears throat> u góry mamy pokrywę. Bardzo fajny dostęp. Zaraz zobaczymy, niech się odkręci. O, odkręciło się. Tu mamy filtr powietrza. Tu pod spodem jest filtr, filtr tego, e, znaczy to jest świeca. No i tutaj to wyskoczyło, to wszystko, to wszystko było coś źle. Dobrze widzicie, przy was troszeczkę się zajrzałem. Teraz trzeba to wszystko poprawić, żeby nie naciągnęła brudu. O, i teraz z powrotem to włożymy, a to od razu wypada. Co to się dzieje? To taki, ten typ tak ma. No nie powinno tak być.
No tu jest coś takiego, że aha, to musi wejść w ten. No ale to tak trochę, trochę niefachowo, to mi się nie podoba, to jest nie, źle zrobione. To jest po prostu taka, no, ten plastik powinien wejść w tamten otwór. Jeśli dobrze, do, do, sprawdzimy przy tym, tym. No coś nie, coś, no nie, no, no dobrze, dobrze będzie. To trzeba tylko włożyć i przykręcić. Dobra. Teraz to, ta pokrywka trzyma jednocześnie, zamyka tutaj ten filtr. Teraz tak, tutaj są dwie, właściwie jedna dźwignia, a drugi włącznik, wyłącznik. To jest od ssania. Producent zaleca, żeby na zimnym w lato to tak do połowy, ale to trudno ustawić do połowy, żeby to zrobić. W tej pozycji mamy zero, czyli wyłączone jest w dół. W górę jest jedynka, czyli jest włączone. Nie wiem po co to stop, jak to jest wszystko odwrotnie, to nie powinno być tego miejsca. Po co to? zero wiemy, że jest wyłączone, jedynka włączone. Jakieś głupie oznaczenie, to mi się, to mi się nie podobało. No to tak nie powinno być. No tutaj mamy tą blokadę w razie awarii. No i co tu jeszcze? Aha. Teraz jak, jak ja uruchamiam, no tam też jest tak dziwnie napisane uruchomienie. No po prostu trzeba wyciągnąć ssanie w pozycji zero, czyli wyłączonej. Cztery razy szarpnąć, no i wtedy można będzie ciąć. Muszę troszkę łańcuch naciągnąć, bo zaraz zrobimy sobie próbę cięcia. Ale teraz na, na próbne uruchomienie zobaczymy. Stała no, ze dwa dni. I teraz będziemy odpalać.
Jest, powiem tylko tak, ale to czytałem w komentarzach, że jak jest gorąca, to się trudniej odpala i trzeba kilka razy szarpnąć, bo po prostu chyba bardziej to paliwo odparowuje. Ja doszedłem do takiego wniosku, że trzeba by było szarpnąć w pozycji zero dwa razy i wtedy przełączyć i wtedy powinno ładnie odpalić. No, ma, ma kilka zalet ta pilarka. Ten wyłącznik jest bardzo fajny. W Stihlu jest tak ciężko czasami wyłączyć. Te korki są dobrze zrobione, zabezpieczenie. Ta, ta prowadnica, te, te, to przybieranie drewna też jest fajne. No i że szerokość łańcucha jest trzysta dwadzieścia pięć, jest szerszy i mocniejszy. Cięłem nią karpy, to kiedyś wam pokażę też na filmie. No jest cięższa od mojego małego Stihla M S siedemdziesiąt, bo ona waży gdzieś sześć i pół kilo ta pilarka. No także jak trochę dużo cięcia jest, to się odczuwa. No i to tyle by było. Teraz zaraz pójdziemy troszkę coś potniemy.